Witam Was w kolejnym odcinku z Call of Duty. Tym razem zajmiemy się misją, w której będziemy eliminowali po prostu zwykłych rosyjskich żołnierzy. Zapraszam do oglądania misji Lista Zabitych.
No hej.
No siema, Malczi.
No siema, Malczi. Co tam?
A dobrze, dobra, idziemy tu. No to tu się broniliśmy, co nie? Pamiętasz?
A, bo tu się punkty zbierało, właśnie.
No tu, Malczi, tu się broniliśmy.
Czekaj, bo się zgubiłem.
Ło, bo tu mają tego smoka.
Ta, już mnie zabijają.
O Boże, nie mogę ich trafić. Wow! Ale oberwałem. Solidne zabicie.
Ej, czołg tam jest. Znaczy czołg, co ja mówię. Kołowy transporter opancerzony.
Wow, Malczi.
Zaraz będzie wyzywanie, że nie znam się.
Ej, skąd oni mnie tu biją?
A i można to jakoś zniszczyć? A tam był RPG.
Chyba.
Dobra, ale mniejsza z to.
Solidne zabicie. A jakie jest niesolidne?
Nie wiem, ja biegam tutaj i nic nie widzę. Oprócz rosomaków.
No jak ja obrywam co chwilę.
No.
Hunter 2-1, no to ja jestem. Taki kryptonim w tej grze jest specjalnie dla mnie. Nie mogę, ja pierdzielę.
Nie wiem, o, padłeś.
Nie mogę ich trafić.
Życie. A i tu się broniliśmy, chodź. Tu pamiętam.
1/4 wykonana. Ej, raszują nas chyba. Wow! Ja strzelam do pojazdu. Wow, tu jest na blisko, czekaj. Dobra.
A, krwawie.
Krwawisz? O Boże, ile tu krwi się rozlało, zobacz.
Krwawie.
Ty Malczi.
Nie widzę nic.
To wszystko twoje.
Aha.
Dużo. Hunter 2-1 to my. Pa, jak idealnie nick pasuje. Solidne zabicie.
Boże, w tej misji... Ta misja jest beznadziejna. Nie lubię jej. Jeszcze wysadziłeś mnie?
Mogę?
Ej, wbiega, wbiega, uważaj.
No właśnie prawie padłem cię podnosząc. Wow! W budynku, gdzie ty jesteś? Ja myślałem, że ty tu jesteś. No nie mogę gościa trafić.
Ja próbuję kogoś zabić, ale nikogo nie mogę.
Łatwe zabicie, 500 tu.
Jestem beznadziejny.
<laughs> Ja nie mogę nikogo trafić, ej, czekaj.
Jestem beznadziejny.
Nie padnij, nie padnij, uważaj, bo tu drzwi mogą ci wyjść.
Dobra, jest.
Nie no, wóz mnie trafił. Ale zabiłem gościa.
No to dobrze.
Czekaj, ja się schowałem.
Cieszę się tobą.
Ciesz się moim szczęściem, Malczi. O, kombinacja razy dwa. Solidne zabicie. Wow, tu są w środku. Uwaga, przebiegam.
Gdzie w środku? Ja ich zabiję.
Nie, bo padniemy za sobą.
No już zabiłem.
Tak.
No.
Ło, GPS-a mamy na ręce, widzisz? Szkoda, że nic nie pisze na nim.
O, kombinacja. Miodzio.
Ej, z pleców tu wyszli.
A i tu jest czysto. Już nie.
Z pleców wyszli.
No wychyl się, wychyl się, ładnie.
Gdzie oni są?
O, rozegrałem się.
Nie ma ich. Ty nie padnijmy.
Tylko pięciu wystarczy zabić.
Nie, bo za łatwe zabicie masz 500.
Czym jest łatwe zabicie?
Nie wiem, raz miałem łatwe. Nie padnij. Ja mam termowizję, by się wychylę.
No to się wychyl.
Ostatni mój. Albo nie. Co ja robię? Nie mogę gościa trafić. O!
Ostatni jest mój. A twój? Twój.
<laughs> Oj, dobra. Może być twój.
Dobra.
3 gwiazdki.
Dzięki za grę.
Jeszcze jedną dajesz, Malczi.